Zapraszam do zakupu mojej książki o uprawie aż 64 warzyw na stronie infouprawa.pl.
Cześć, witam na kanale Infouprawa. Tutaj teraz tak na szybko, bo idzie burza, idzie wielka ulewa. Mam nadzieję, że burza mi nic tutaj nie zniszczy, że wszystko będzie ok. Tutaj pokażę Wam moje warzywka. Tutaj pomidorki po prawej, pomidorki samokończące. Ale dobra, bo już chcę się rozgadywać. Bardzo ładnie rosną, są w donicach 15-litrowych. Tutaj mam większość warzyw w donicach 12-15 litrowych. Bardzo fajnie, zwykle większość warzyw rośnie. Pomidory samokończące, na razie im daję rosnąć tak jak sobie chcą. Tutaj owoc będzie dosyć spory. Kalafiory, no tutaj je śmietka troszkę przyatakowała, ale jeszcze walczą. Tutaj mamy kapustę, brukselkę, jarmuż. Tutaj już nie sprzątnąłem tej kalarepki, tutaj też kiepska, a jedna jest ok. Chodźmy dalej, tutaj zaczyna kwitnąć rzodkiewka. Ona jest już do zbioru. Seler naciowy, seler korzeniowy, marcheweczki. I tutaj mamy bakłażany, a tam są ogórki kiwano, a tam jest cyklantera. Za cyklanterami jeden patison, no kiepsko mi on wszedł, więc tylko mam jedną sztukę. No ale coś tamten. Dobra, tutaj mamy pomidorki, pietruszka na nać. No teraz będzie dużo wiatru, ten mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Coraz więcej wiatru, coraz więcej deszczy. Do zbioru rzodkiew. Zobaczcie se, ale ładna. Ach, ale mnie to cieszy. Bób. Bób kwitnie, on już powinien mieć już jakieś tam strąki, ale on został siany późno, ale i tak to pięknie wygląda. Jest bardzo duży, ma dużo, dużo strąków, dużo tych rzędów, więc jest super. Tutaj boróweczki. Boróweczek jest mnóstwo. Pokazywałem wam, nagrywałem wczoraj o tych krzakach. No pięknie, pięknie one rosną, pięknie się rozwijają. Tam, tadam, tam, taram, taram, tam, tam. Tutaj czuję taką radość, radość z tego, że już mam to posadzone. To jest kabaczek gigant. Tutaj jest jeden. W zeszłym roku rekord Polski 74,5 kg. Tu jest drugi. On idzie, będzie szedł tam. Tamten będzie szedł w tą stronę. Zostawię dwie sztuki. Tutaj mamy następną. Proszę sobie tutaj spojrzeć. I ten będzie szedł sobie tu. Pomidorki w tunelu. I coraz więcej owoców. Pod folią moje drugie oczko w głowie. Ogórek gigant na długość. W zeszłym roku niecałe 95 cm. W tym roku liczę na rekord świata. Rekord świata 107.
Trzymajcie kciuki. Arbuz, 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 arbuz i arbuz. Proszę, dziękuję. Kabaczki rezerwowe, jakby coś trzeba było dosadzić, ale mam nadzieję, że takiej potrzeby nie będzie. Spójrzcie sobie właśnie tutaj na arbuzy, jak ładnie sobie rosną. Poza tym jednym już fajnie się zaczynają rozwijać. W tunelu mają ciepło. No a tutaj było miejsce na pomidoro ziemniaka. No niestety na razie nie udało mi się nabyć go. Może w przyszłym roku będę musiał sobie sam to zrobić. Spodziewałem się, że to bez problemu kupię. W tym roku jakieś są problemy. Pietruszka korzeniowa, pasternak, tutaj mam ziemniaki, skorzonerę, salsefię. No, wschody były kiepskie, bo tutaj trzeba mieć naprawdę dobre nasiona świeże. Najwidoczniej nie były aż tak świeże, ale dobra, ziemnioki, ziemniory, buraczki, tutaj pomidor z ziemniakiem. Na razie jest wszystko ok. Pomidor z ziemniakiem, truskaweczka, melony. Spójrzcie sobie, jak to idzie. Pędy zaczynają się rozwijać. Pędy będą oczywiście prowadzone tutaj na tą siateczkę, na ten płot. Ogórki. Te wyglądają naprawdę pięknie. Te bardzo dobrze się rozwijają. Mają tutaj ścianę z folii. Dachu nie mają, co jest dla nich bardzo fajne. Mają ciepło, nie mają aż tak wiatru. Mają słońce, wszystko to, czego potrzebują i rozwijają się dosyć dobrze. Koper, spójrzcie, jak się fajnie rozwija. Może już tam atakują, może jest drugi nalot mszycy, muszę spojrzeć sobie tam z bliska, teraz na to czasu nie ma. Cebula, dymka, dymka i cebula gigant. One na razie wyglądają mniej więcej podobnie. Myślę, że ta gigant bez problemu wyprzedzi. To znaczy gigant. A jest ta Craig, zwykła, którą możecie kupić w sklepie, ale ona rośnie dosyć duża, dlatego mówię na nią gigant. O, tutaj dynia. Ktoś się pytał, nie zdążyłem odpisać, ale to pewnie też postaram się odpisać. To jest dynia Hokkaido. Nie jest to dynia Bambino. Gdyby to była taka, no to by się raczej nie utrzymała. A tam jest jeszcze arbuz, który został tu posadzony później, miał tu zimniej niż pod folią. Między ogórkami jest przepaść. Proszę sobie tutaj spojrzeć, jak one wyglądają w porównaniu do tamtych. One tutaj mają półcień, one tutaj mają stanowisko wieczne i dosyć zimne. Zostały posadzone później. Zostały wzmocnione już nawozem. Coś tam już jeszcze padło, to się dosadzi, bo mam rezerwowe sztuki, będzie wszystko ok. Ale no nie ma co mówić, że to wygląda dużo, dużo gorzej. Ale to nie znaczy, że będą kiepskie plony. W zeszłym roku były świetne plony, ale No nie ma co mówić, że stanowisko słoneczne to najlepsze stanowisko dla ogórków. I dla wielu innych warzyw, a tutaj papryki, które też są na stanowisku półcienistym, bo nie miałem miejsca, żeby je dać tam na te najlepsze stanowisko. Tutaj jakieś rezerwowe rozsady, o, już grzmi. A tutaj rabarbar. <laughs> Mam tutaj jakiś troszkę lepszy humor, ostatnio miałem kiepski, tutaj teraz będzie wszystko coraz lepiej. A i chyba wam nie pokazałem groszku, tutaj jest teraz mączniak prawdziwy, bardzo taki mocno atakuje kilka roślin. Teraz będzie atakował wiele warzyw, wiele roślin, ale to mączniak nie jest tu na liściach, więc to po prostu on tak sam z siebie ma. Rośnie już dosyć spory, miał być mniejszy. No cóż, rośnie sobie dalej. Tutaj zaczyna kwitnąć. Już za niedługo będziemy spodziewali się strąków. Powiem wam tak, minuty tutaj dzielą mnie od bardzo dużej ulewy, więc się streszczam. Jeszcze pokażę wam tylko kilka cukinii i czosnek. No to już wygląda bardzo ładnie. Na początku rosły kiepsko, może ta rosła fajnie, ale ta rosła kiepsko, ale się za siebie wzięła, więc jest super. Następna też. I tu jedna najgorsza, ale też będzie ok, spokojnie. Tutaj czosnek słoniowy, poobrywane te czubki. Też tam w przypadku kilku znowu się tworzy, bo się wcześniej nie stworzyło. Tutaj trzeba urwać, więc to jest pielęgnacja. Tutaj teraz stała. Czosnek zwykły. Tutaj też się już zaczyna tworzyć, sobie proszę spojrzeć. Chwilka i to będzie wszystko rwane. O, spójrzcie sobie. To już powinno być teraz rwane. Teraz deszczyk, więc tego robił nie będę. Ale tylko jak będzie fajnie sucho, to to sobie urwę. A więc to chyba wszystko, jeśli chodzi o moje warzywa. Pewnie jak zwykle o czymś zapomniałem. O, zakończę filmik czymś innym, bo agrestem jest piękny. A ja teraz idę do auta i jadę do domu, bo nie ma co robić w takiej pogodzie. Też jeszcze wspomnę, bo dzisiaj dałem filmik o ślimakach. Zapomniałem o tym wspomnieć. O ślimakach, o tej taśmie z miedzi. Kiedyś zobaczyłem filmik o tym, że na ślimaki działa taśma taka bez baterii. Bardzo mnie to zdziwiło. A mówię, dobra, to nagram, sprawdzę to, bo też zauważyłem filmik, że jak ją się da do baterii, to działa. Jeden ślad i drugi ślad. Ale mówię, sprawdzę sobie tylko z tym jednym śladem, czy to coś zadziała. I napisaliście mi właśnie, że to trzeba podpiąć do baterii. Więc wykasowałem ten filmik, bo po co wprowadzać kogoś w błąd, bo tam był filmik, w którym raz jakby to zadziałało, ten ślimak się cofnął, on szedł i nagle się wycofał, to mówię, no coś tam działa, ale był też filmik, gdzie on przeszedł przez to.
Przeszedł w jedną, potem przeszedł sobie w drugą. Więc ten filmik, żeby nie wprowadzać ludzi w błąd, wykasowałem. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku, do zakupu oczywiście tej mojej książki, jak również do subskrybowania kanału Infouprawa. Obym jutro był w dobrym nastroju, że wszystko mi tutaj przetrwało, że nic się nie połamało, że nic mi tutaj nie padło. Pozdrawiam.